Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy gotować bardzo prostą zupę z ciecierzycy. To jest włoski przepis, który ma już ponad dwa tysiące lat. Wziąłem go od jednego z moich ulubionych włoskich kucharzy, od Antonio, od Antonio Carluccio, książki oczywiście, nie od niego samego. Maka, przepis na makaron jest również od niego. Można, czasami niektóre przepisy dają żółtka i całe jajka. Ten przepis jest z całych jajek. Mi się podoba, no bo wtedy nie tracimy tych, tych białek. Mniej, mniej jajek wychodzi, a makaron jest przepyszny. Doda, czyli ja, ja robię z dwustu gramów mąki, szczypta soli, dwa jajka, czyli sto gramów mąki na jedno jajko. Jajka muszą być duże, bo jak będą małe jajka, no to wtedy nam te, ten, to ciasto wyjdzie za suche. Dobrze jest troszeczkę sobie tej mąki odłożyć z tych dwustu gram, po to, żeby w razie czego zawsze można łatwiej jest dodać mąki niż dodać jajko, no bo jak dodamy wodę, no to już nie będzie to, nie będzie to samo. Widelcem na początku wszystko sobie rozmieszamy i później ugniatamy. Ja oczywiście tutaj przyspieszę to wideo. Raz, że przyspieszę prędkość, a dwa, że no utnę, bo, to, bo samo ugniatanie tego ciasta wychodzi około dziesięć minut, więc na pewno nie chcecie oglądać, jak, jak, jak ciasto ugniatam przez dziesięć minut, czy też dłużej. Natomiast to, do czego chcemy, to, co chcemy osiągnąć, to żeby to ciasto było takie elastyczne. Ono jest takie trochę twarde i takie ma być, natomiast żeby ono było elastyczne w momencie, kiedy, kiedy za-, zaczyn-, zakończymy to ugniatanie. Czyli w momencie, kiedy wyrabiamy to ciasto, nie ugniatamy, tylko wyrabiamy, no to tworzy się gluten, znaczy on się nie tworzy, on się formuje ten gluten i, yy, i zobaczcie, no właśnie to ciasto ma tak wyglądać. Owijamy w folię albo też zamykamy w jakimś szczelnym naczyniu, tak żeby nam nie wyschło, na dwadzieścia minut albo pół godziny. Po tym czasie ten gluten się jeszcze lepiej uformuje i ono jest takie bardzo elastyczne, dzięki czemu, znaczy bardzo, no jest takie, że nam się będzie łatwo ro-, rozwałkowywać to ciasto. Można to zrobić za pomocą maszyny do, do makaronu, ale tym razem chcę pokazać, jak to zrobić ręcznie.
Jeżeli nigdy jeszcze nie robiliście swojego makaronu, to bardzo polecam, bo po prostu smak tego makaronu jest inny, jest, on, ten makaron jest taki bardziej delikatny. Także polecam, żeby spróbować. Też polecam, żeby sobie, żeby się za-, zaopatrzyć w taką maszynkę ręczną do robienia makaronu. Ona nie jest zbyt droga, ale jeżeli chcecie tutaj ze mną gotować, no to na pewno będzie dużo więcej przepisów właśnie z włoskiej, z włoskiej kuchni, z makaronu. Raz, że ta kuchnia jest bardzo zdrowa, no i jest bardzo smaczna. No ja lubię i robię czasami. A jak już robię, no to lubię zrobić wideo. Jak rozwałkujemy makaron? Właśnie w ten sposób, tylko tak, na, na samym początku, żeby nie do samego końca, yy, czyli na, na końcach zostawiamy trochę, obracamy, znowu nie do końca yy, i wtedy na całej grubości jest tak samo yy, cienki. To nie, tak, nie robimy tak, że wtedy, bo jak do końca rozwałkujemy, to te końcówki nam się za bardzo, za bardzo rozwałkują. Tak przynajmniej na początku, żeby, ta, żeby tak nie robić. I tak na spokojnie, to też chwilkę czasu zajmuje, bo nie można to zro-, to, to, to aż tak za-, zbytnio przyspieszyć, ale yy, znaczy jest to bardzo proste. No ja wiele, dużo, dużo razy makaronu nie robiłem, a wychodzi. Oczywiście, gdyby to było dużo tego makaronu, no to już by było trudniej, no to już trzeba być ekspertem od makaronu, żeby sobie poradzić z taką dużą ilością ciasta. Natomiast no jak ja to robię teraz ze stu gramów, to nie ma problemu. Także ta, ta zupa jest z połowy, a drugą połowę użyję do innego przepisu. O, i zobaczcie. I to jest mniej więcej to, co chcemy. Ja robię ten makaron troszkę grubszy, ale jak lubicie cieńszy, tak, tak cienki zróbcie, jak, jak lubicie. On powinien być cienki. Ja mówię grubszy, ale on ciągle jest cienki. Posypujemy trochę mąką, żeby nam się nie przykleiło. I zwijamy z dwóch stron. Po to, żeby nam się łatwiej było i kroić, i później to, ten makaron rozkładać. Także gdybym chciał zrobić więcej tego makaronu, no to już wałkiem by nie było szans. No bo po pierwsze, no nie mam takiej stolnicy dużej, a po drugie ten, ten wałek też mam za krótki, więc to by mi nie wyszło. Ale no oczywiście to mogę robić kilka razy, tylko że to wtedy więcej czasu zajmuje. Natomiast no zobaczcie, wystarczy w, w tym momencie tylko tak w środku podnieść i on sam tak się rozkłada.
Ale jeżeli macie maszynkę do robienia makaronu, no to wtedy robi się to bardzo prosto. Można robić pierogi, takie włoskie, makarony. No, oczywiście też można kupić suszony i, i też będzie dobry. Po prostu chciałem pokazać, jak łatwo taki makaron można zrobić. Także ta zupa będzie smakować równie dobrze z suszonym makaronem. Dobrze jest kupować dobrej jakości suszony makaron. Jak to poznać? No jest po prostu na tym makaronie, tak, widać tak jak była mąka jeszcze na tym makaronie, że on nie jest taki gładki, taki... Tutaj tak na, na tym widać, że tam jest mąka na nim. No tak samo będzie na tym suszonym makaronie. Bo jak on jest taki z, gładki z maszyny, no to on już jest wtedy gorszej jakości. No i ta, ten makaron taki swojski, czy też tej do, dobrej jakości, jak wrzucimy do zupy, no to jest, ta zupa nam będzie zagęszczona. I teraz, jeżeli chodzi o ciecierzycę, można suszoną zrobić, albo tak jak ja, można to zrobić, po prostu kupić dwie puszki ciecierzycy, dwie trzecie zblendować, takie, takie podpowiedź do ciecierzycy, trzeba dodać trochę wody, wtedy się blenduje o wiele łatwiej. Albo też suszone, to będzie dwieście pięćdziesiąt gramów i trzeba dwadzieścia cztery godziny namoczyć, no i potem przez jakieś dwie i pół godziny do miękkości w zasadzie gotować. No, u mnie to jest tak, że no, sobie wymyślę jakąś zupę, no to bym już gotował, a nie, nie, nie czekał, więc łatwiej z puszki, ale czasami też robię z, z, na przykład z suszonej fasoli. Natomiast no, z puszki jest łatwiej. Może mniej zdrowo, ale, ale ciągle dobre i ciągle, ciągle zdrowe. Ta zupa jest w ogóle bardzo zdrowa. I teraz tak, oliwa z oliwek. Polecam, żeby to była oliwa z oliwek, nie, nie jakiś inny olej, czy też masło. Czy też olej z oliwek, to jest prawidłowa nazwa tego. Chilli, tyle, tyle ile lubicie, i drobno pokrojony czosnek. I teraz i, i te takie winne pomidorki. Dlaczego takie? No bo one ładniej wyglądają w zupie. Mogą być zwykłe oczywiście, ale takie po prostu dekorują nam tą zupę. A to też jest ważne, żeby ta zupa, żeby ta, te potrawy były ładnie wyglądały. Oczywiście no, w, w miarę możliwości. Smaż, smażymy to wszystko przez jakieś może trzy minuty. Dodajemy wodę. Ja wszystkie proporcje podam w opisie. Całą ciecierzycę i tą pastę, którą zrobiliśmy.
Mieszamy i gotujemy przez może jakieś dziesięć minut, ponieważ to wszystko już jest ugotowane tak naprawdę. Dodajemy ten nasz makaron i gotujemy kilka minut, aż ten makaron nie jest, aż się nie ugotuje. Ten makaron nam tak ładnie też jeszcze zagęści tę zupę, chociaż ta to mielona, ta blendowana ciecierzyca i tak nam już zagęściła. Trochę soli, znaczy tyle soli, ile trzeba. Pieprz, ja dałem jakieś może trzy szczypty soli, pieprz i bazylię. Bazylię, no ile tej bazylii? Tak z może z trzy łyżeczki takiej właśnie porwanej, czy też pociętej, to jak lubicie. Ta bazylia daje smaku. Także polecam, żeby to była świeża. Jak nie ma, no to może być suszona, ale to już będzie troszkę inny smak. No i zupa z ciecierzycy smakuje rewelacyjnie. E, mój syn próbował, zazwyczaj kręci nosem na jakieś nowości, nowe zupy. Znaczy na nowości nie, ale na zupy, tak? Natomiast powiedział, że ta zupa u niego to jest teraz kolejna, jedna z niewielu ulubionych zup. Mi też bardzo smakowała. Także polecam, jeżeli chcecie ugotować coś zdrowego, dobrego. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.